Dziękuję za Czyś ty kurwa debilko pojebana jesteś? Kurwa! Wyrucham twoje zwłoki debil... O ty kurwa! Ła! Ła! Kurwa, ła! Ty głupia pijana kurwo ty! Co jest kurwa z tym NPC-tem? Chodź tu kurwa Ziro! Kurwa suko jebana po brzuchu dla dychy kurwa! Bez jeździ pojebało cię? Pizdo głupia? Gdzie kurwa jesteś? Gdzie? Makarena! I kurwa ten łeb kanciaty! Nawet nie próbowałem leżeć! Leżeć powiedziałem! Leżeć! Gdzie spierdalasz kurwo? I podcinka! Zabawnie było kurwa dychę rozjeżdżać? Tfu! Dzień dobry.
Dzień dobry.
I chciałem zawiadomienie zrobić.
Zawiadomienie o czym?
Żonę zabiłem chyba.
Jak to pan zabił żonę?
Bo mnie kurwa rozjechać chciała tym dostawczym, co tam stoi.
Jak pan ją zabił?
No jak ona jechała na mnie autem, proszę pana policjanta, no to zrobiłem unik, ona mi przyjechała po nodze, złapałem za klamkę, otworzyłem drzwi, dostała bułę na ryj pomiędzy zęby, wypluła dwie jedynki, złapałem ją za te krótkie kłaki, wytargałem na chodnik, położyłem na chodniku i skakałem po głowie, kurwa, normalnym butem.
No. Dobra, wie pan co, to może podejdziemy do tego auta, zaraz to zobaczymy, co się wydarzyło, jakby pan mógł pójść przodem na spokojnie.
Okej. No chyba ją zabiłem.
Zaraz zobaczymy.
Się nie ruszała, suka.
Tak, dobrze, zaraz wyjaśnimy na spokojnie.
Dzień dobry.
Chodź ze mną jak coś.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tutaj masz śledztwo do poprowadzenia.
Trzy przecznice stąd, tam! Kurwie po łbie skakałem. Rozwodu dać nie chciała, zabić mnie chciała.
Pan
Krowy moje odziedziczyć chciała.
Ja tu mam radiowóz zaparkowany.
No ty mnie, suka, rozjechać chciała. Szyba nawet pękła, bo betonowy słupek jebła.
Ciężarówką chciała pana wziąć, tak?
A ja mówię, taki chuj jak słonia nos. Kurwa, laka dostała jednego, drugiego, łeb na chodnik i makarena. Suka. Ale ona chciała zabić, to w samoobronie było, panie policjancie.
Pan szedł chodnikiem czy drogą, że pana przyjechała?
Ja chodnikiem, ja tylko chodnikiem chodzę, tak o, tak żem szedł.
I wtedy obywatelka skręciła i chciała pana potrącić, tak?
I ona do mnie krzyczy, Pit, ty kurwiarzu jebany, i mnie jebła. <laughs> Kurwa, nie wierzę w nią. Paznokcie mi zeszły z paluchów, bo czuję.
A potrzebuje pan pomocy medycznej?
Ale w życiu. Pierdolę, jeszcze we mnie adrenalina buzuje. Uff.
Dobrze, a generalnie zajdzie pan się uda. No, szpital, jeśli panu będzie coś dolegało.
Spokojnie, mi nic nie jest. <laughs> Kurwie jest chyba coś.
Nie wiem, ja to ogólnie na szczęście z autem nic się chyba nie stało. Weź pana, ogólnie podjedźcie tam, gdzie ta kobieta leży, zobaczcie, zróbcie oględziny.
Nie.
Jak będziesz potrzebował pomocy czy coś, to wzywaj na radio.
Nie.
Wie pan, że tej całej samoobrony to się na zapasach nauczyłem tego skakania po ryju? Dobre to było.
W zapasach uczą skakania po ryju?
No, mnie uczyli.
Aha, a gdzie ta...
I zwłaszcza to działa, jak ktoś pana autem przejedzie.
Aha, dobrze, a gdzie ta kobieta leży?
I już mówię w lewo.
W lewo. Co teraz?
I jeszcze raz w lewo tu po... O, tu to...
Tutaj na chodniku, tak?
I na prawo tu te, za przejściem dla pieszych.
Na prawo tutaj przy...
Ta tu. Ty nie ma suki, wstała! Kurwa żyje! Przysięga, tu kurwę kopałem, tu. Ej, słuchaj, nie widziałaś takiej krótkowłosej suki z silnym ryjem? Nie widziała.
Tutaj leżała.
Tu leżano, tu leżała, bo wziąłem za łeb i jak jebłem kurwa w śmietnik, to aż pękła klapa.
Ta pękła?
No tam.
No. To dziwne, że była w stanie odejść obywatelka. A jak wyglądała? Może jak była ubrana?
No ona jest adwokatką, ona na szaro była ubrana.
Albo kolor skóry? Na szaro. Jakiś garnitur bardziej elegancki czy coś?
I taki babski garnitur z kiecą.
Babski garnitur z kiecą.
No.
A kolor skóry? To jest taka latynoska? Czy...
Nie, ona była biała jak dupa po zimie.
Pijana była, dobrze.
Brzydka taka, kurwa, hajtnęłem się z nią, bo jej stary siano miał, proszę pana. Chciałem firmę otworzyć.
Dobrze, czyli pan rozpozna tą kobietę, jak ją zauważył, tak?
No jak, to oczywiście, ale no kurwa nie zabiłem jej?
Dobrze. To daleko nie powinna odejść.
Lepiej siedzieć niż z nią mieszkać.
Pojeździmy tutaj w kółko, pojeździmy, może znajdziemy ją. Daleko nie mogę odejść w tym stanie.
Myślałem, że ją zabiłem. Mówię, przyjdę, pójdę siedzieć za nieumyślne spowodowanie śmierci. No wstała, poszła sobie gdzieś, suka.
Ale dlaczego jeszcze raz pan rzucił się na tę kobietę, oprócz tego, że przejechała? Był jakiś jeszcze powód?
No właśnie, bo mnie przejechała, mnie kurde, normalnie cały zdenerwowałem.
Mhm.
I mówię, nieumyślnie ją zbiję. I nie myślałem o tym, jak ją biłem, proszę pana policjanta.
Nie myślę, pan ją bije.
Po prostu napierdalałem jak worek.
Rozumiem.
Chciałem sukę wychować.
Co pan chciał zrobić?
Wychować sukę chciałem, proszę pana policjanta.
A, w taki sposób pan chciał wychować.
No. No nie ma, uciekła.
No nie ma, nie ma. To zgłosił się do jakiegoś szpitala najbliższego. Wtedy będziemy ciągnąć sprawę. O, tutaj jest jakaś pani na szaro kiecce. To jest ta pani?
To nie jest ona, tamta miała blond łeb.
O,
Ona jest biała, bo ona jest Norweżką.
Norweżka.
No, ona z Norwegii jest. Albo z Norymbergi, nieważne.
Gdzie jest Norymbergia?
Koło Norwegii.
Aha, dobra. Nie jest tym.
Jak państwa na L są obok siebie, wiem, bo na geografię chodziłem. Proszę pana, no nie ma jej. No leżała suka, sztywna była, normalnie.
Nie ma, nie ma. Może ktoś ją zabrał do jakiś zespół medyczny. Już się nią zajął. Możemy ewentualnie się tutaj...
Moment, ja zadzwonię do niej może.
No, może odbierze faktycznie. Podejdziemy jeszcze na szpital najbliższy.
Już moment. No, poza zasięgiem jest.
Może okradli ją jeszcze. Trzeba pan zabrali.
To bo może ją ktoś inny zabił. I już nie mam problemu, proszę pana policji.
Może.
Naprawdę, no, przysięgam z ręką na sercu, lałem sukę tak nieumyślnie, żeby umarła. Przysięgam, ja kocham. I kurwy nienawidzę.
Nie myśli, tak?
Nieumyślnie nic nie zrobiłem umyślnie. W ogóle nie myślałem w tym czasie, kiedy to robiłem. I to było w afekcie działanie, bo mnie kurwa przejechała prawie.
Mhm. Skąd miała ciężarówkę?
Normalnie No to ona, bo ona mnie zdradza.
Z kim?
Z gościem, co ma ciężarówki.
Dał jej ciężarówkę, żeby pan przyjechała?
No, ciężarowy Tom się nazywa.
Kurde, ciekawie.
I ma ciężarówki.
Wejdziemy sobie do szpitala, może gdzieś tu jest jakiś stanie. Ciężarówkowy tam.
Tak.
A skąd pan wie, że zdradzę pana?
Widziałem, jak mu ssała pałę, proszę pana, w sekretariacie. Bo on miał na VAT robił państwo i ona mu prowadziła sprawę.
W sekretariacie?
I ja kiedyś wchodzę do ciężarowego towa, bo miałem przeprowadzkę, nie? Bo się chciałem wyprowadzić. I nie uwierzy pan, a ona mu lachę tam robiła. No, ja
No dobrze.
Kto komu lachę robi?
do niej mówię, wyprowadzasz się, świnio.
Nie, słyszałem, że nie, się strzela za tym na parkingu.
A ona, że ja się wyprowadzam. To ja do niej mówię, pożycz ciężarówkę.
No, może państwo...
A on mi mówi, że mam wyjść, bo jest nago. Nie no, czysto, nie ma świni. No mówię, kurwa, ta baba to karaluch jest. Kiedyś jej dezodorantem po oczach zajebałem podczas seksu. A ona nawet nie mrugła.
<laughs> Czemu to tak?
Ona lubi na ostro, no.
158 zgłoszeń.
Zamiast żelu Durex,
Podjechaliśmy na miejsce, gdzie leżała i nie było jej tam. I odszukujemy całą okolicę i najbliższy szpital.
zamiast kremu nawilżającego Durex, proszę pana policjanta, to ja kurwa chili w te cipsko musiałem lać, bo ona tylko na ostro lubi.
Trzy. No, dobrze, to już nie wnikam.
I najśmieszniejsze jest to, że lałem do cipy, proszę pana, ten sos z chili, a ruchałem w dupę.
Tutaj chyba czysto.
To było pojebane.
Sos chili?
No!
To na ostro, faktycznie.
Ta!
To pan następnym razem tabasco tam próbuje ścisnąć, też polecam. Albo takie double pepperoni.
Nie dotknę jej już nigdy.
No może nie, ale inną partnerkę.
Nigdy nie dotknę. Używany to sobie samochód mogę kupić, proszę pana. Proszę pana policjanta?
Słucham.
Nie ma pan przy sobie benzyny? Bo mi się skończyła tam.
Poczeka pan.
Niech pan nie pali, bo to niezdrowe. O! O kurde, baniak! Ale jaja! Ho, ho!
Znalazło się.
Dziękuję bardzo! A ja nie mam pieniędzy, proszę pana policjanta.
No to podatnicy zapłacą. Proszę.
<laughs> Dobrze, ja płacę podatki.
No, czyli pan zapłacił tak jakby.
A jak ja się odwdzięczę?
Nie wiem. Będzie pan jeździł zgodnie z prawem.
O, i to lubię. Ja zawsze jeżdżę zgodnie z prawem. Tempomat na 40 i zero szaleństwa.
No i tak się robi.
Nawet w telefon nie patrzę, jak jadę. O Jezus, ale was dużo, dzień dobry.
Wszystko w porządku?
<laughs> Nie jestem bandytą, spokojnie.
Wszystko w porządku?
<laughs> Kurwa.
Witamy obywatela.
Witam, witam.
Co tam, benzynki zabrakło?
No, na zakręcie zabrakło mi benzyny. Jadę, jadę i nagle czka. Czka tak o. Ja mówię, co ty robisz?
Tak?
I czknął i patrzę, nie ma. Zapalił się księgowy.
A pan szybciej nie widział, że tu nie ma już benzyny?
Wow!
Ej, gościu! No na masce mi skoczył. No nie widziałem.
Co to za nagłośnienie z tyłu? Takie fajne.
Blau punkta to są głośniki. Są szybkie głośniki, szybko grają.
Szybkie, szybkie.
No.
Jeszcze przemalować furkę na czerwono, co?
Nie, na pomarańczowo jest szybsze.
Szybsze?
No.
Plus 15 do prędkości.
Podobno czerwony jest najszybszy.
Nie, kłamią. Mój stary był lakiernikiem. On się znał.
A co ma pan takie czerwone buty?
Mogę fajkę dać. Które moje?
Co to?
A żonę kurwę z buta nieumyślnie zakopałem. Myślałem, że zabiłem, ale uciekła.
O.
Suka mnie oszukała. Ale o, to było w samoobronie, niech się pan tak nie napina, spokojnie. Ja przejadę, żeby na drodze nie stać.
Wsiadłeś do tego? Ło.
Dobrze.
Już biznesmen odjeżdżam. Się nie gorączkuj. Ja powiem, <clears throat> żeby nie było, że...
Co? Mandacik za złe parkowanie.
Nie, no jest okej. O kurwa, faktycznie. Już przejeżdżam.
A to pan żonę pobił?
No ale suka zabić mnie chciała, proszę pana.
Albo tutaj po bokach.
Jak zabić?
No przejechać mnie autem chciała.
Ale tam po bokach pokazuje. Tam.
Tylko zrobiłem uniki w afekcie i najebałem nieumyślnie.
A może Ochronę.
Tylko tak.
Co?
Ochronę chce pan?
No ale ja nie mam pieniędzy na takie rzeczy.
Ej, ja znowu, bo tak nudzi mnie.
Ale ma pan jakiś, co pan tam, oho? Ja se nóż kupiłem na nią.
Pan takich rzeczy na was nie wyjmuje, dziękuję bardzo.
A na zdrowie.
Dziękuję.
Ja mam jeszcze
Dziękuję za trójkę.
A ile za to będzie?
5 dyszek.
I czekaj, kurwa, najebałeś mi w głowie, jak to zacząłem. A nie masz więcej tego?
Co?
Nie masz tego więcej?
O, dziękuję.
Chcesz, to ci mogę sprzedać.
A za ile?
Szerokości.
To możemy zaraz się dogadać.
O, ja panu hajs,
Słuchaj, bo ja mogę ci auto dać w wypożyczalnię za to.
A jakie auto?
No to! Gablota jak chuj.
Zajebista jest. A co tu jest?
Tu jest Blaupunkta.
Hydraulika.
Tu jest Blaupunkta Car Audio.
O.
Wali basem jak z dupy żulowi.
<laughs>
No. Łupu cupu robi takie, że szyby wypycha, proszę pana. Trzeba lekko uchylić.
A co byś chciał?
No to, co tam pokazałeś. I na cały weekend możesz sobie wziąć.
Nożyk? Nożyk?
Na cały weekend.
Dobra. Ale to pojedziesz ze mną, odstawię tą furę, którą ja mam i wezmę.
Ale oddasz z pełnym bakiem?
Oddam.
Dobra.